Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse. Słuchajcie, oczywiście będziemy kontynuować naszą przygodę. Jeszcze chyba tam wątek z Ginyu Force będzie, ale chyba wielkimi krokami zbliżamy się do sagi z Freezerem. Zaraz zobaczymy zresztą. Okej, Resume Patrol. I zobaczmy. Ginyu ostatnio właśnie zamienił się ciałami z żabą, więc raczej nie będzie nam już przeszkadzał. Ale zobaczymy, czy jakiś nowy wróg nie nadejdzie.
<laughs> 勘がいいわね。あなたよね。私たちの後をついて回ってるのは。
目障りなやつだ。ここで始末してやる。
O proszę, słuchajcie. Discovered History Invaders. Reduce enemy health to a certain amount. Czyli słuchajcie, chyba po raz pierwszy mamy styczność z postaciami, które są chyba odpowiedzialne za historię, za zmiany w historii. Mira, tak się nazywa ten oto koleś tu.
こいつがずっと俺 たちの邪魔をしているのか。
そうみたいね、ミラ。
Nie mogę w ogóle go trafić, bo cały czas blokuje ataki moje.
せっか く私たちが面白くしてあげてるのに。がっかりだわ。は、でも、あなたがギニューと入れ替わっちゃったのは、なかなか傑作だったわよ。
O, w końcu. W końcu coś tam poszło.
余計なことをしてくるからには、よほど腕に自信があるんだろう。見せてみろ。
Okej, słuchajcie, bo tutaj nie chciałem przerywać, wiadomo, tego co tam mówili. Ale troszeczkę skille się zmieniły tutaj moje postaci. Mam teraz Kaioken, który udało mi się chyba odblokować dzięki przejściu jakiejś misji pobocznej, już nie pamiętam której, ale za którąś misję chyba dostałem właśnie ten skill i jest dosyć fajny, ponieważ wiecie, jak Kaioken tutaj wygląda. Można powiedzieć, że to jest wczesna forma Saiyanów, Super Saiyanów. Jeszcze właśnie przed Super Saiyanem Songo potrafił właśnie Kaiokena tutaj włączyć. Jest to po prostu silniejsza forma normalnej postaci, tam dwu, trzy czy czterokrotnie, nie wiem, Songo ileś razy tam mógł oczywiście to robić. Jak tam wygląda w ogóle sytuacja? Kurczę, zapomniałem kapsułek więcej wsadzić. Niestety, ale mam tylko jedną. Mogę używać, słuchajcie, tego Kaiokena dosyć często. Oczywiście wiąże się to z tym, że pasek staminy będzie mi tam spadał, ten zielony chyba. Kurczę, akurat nie jest zbyt dobrze, strasznie obrywam.
No i kurczę, cały Kaioken chyba szlak trafi, bo ten cały czas się tutaj jakoś na odległość trzyma, cholera. Okej. No i niestety, ale widzę, że naprawdę będzie ciężkim przeciwnikiem. Tak, cały czas próbuje tutaj ode mnie trzymać się na dystans. Jak podbiegam, no to zaczyna, kurczę, walić jakimiś falami uderzeniowymi. Ciężko, strasznie się z nim walczy. W ogóle chyba nie jest to postać, która walczy w zwarciu za bardzo. Wali cały czas tej energii próbuje właśnie atakować. Jak już podbiegniemy do niego, to nawet to jakoś tam wychodzi, ale nie chcę tutaj teraz, wiecie co, krakać, bo zaraz znowu dostanę jakiegoś hita i będę <laughs> leżał. Finish. Całe życie nie zeszło, ale udało się, słuchajcie, zejść chyba poniżej właśnie tej normy, którą mieliśmy tam wykonać. Właśnie, level 15 mam, nie wiem, który miałem ostatnio, ale troszeczkę tutaj podbiłem level.
こんなものか。期待外れだ。面白くもない。もう終わりだ。安心しろ。
待って、ミラ。ねえ、あなたの後ろには誰がいるの？あなた一人で時間を超えて、私たちに立ち向かうなんて。そう。だんまりなの。まあいいわ。ミラ、もう少し放っておきましょう。いいでしょ。どうせあなたにとってはただの雑魚よ。大したエネルギーにもなりゃしないわ。今はまだ。ね。
ふん。
さあ、そろそろ次の時代へ行きましょう。 <laughs> もう少しだけ生かしておいてあげ。でも、私たちの邪魔をしたら、すぐに消えてもらうから。
待ってください。今追うのは危険です。まずは戻ってきてください。
Tak, ewidentnie są odpowiedzialni że za te zmiany czasowe, zmiany w historii. No i wyglądają na naprawdę solidnych wojowników.
お疲れ様でした。今回も見事な戦いぶりでしたよ。これでようやく見つかりましたね。歴史の改変を生み出している二人組が。トワとミラ。そう言っていましたね。あいつらはいろんな時代の戦士からエネルギーを奪っているようです。その影響で歴史が間違った方向に。
あいつら、一体何者なんでしょう。特に、あのミラという男は、ただものじゃ。
暗黒魔界の住人よ。あなたたちの時代よりはるか未来。
時の界王神様。
トアは暗黒魔界の王ダーブラーの妹よ。そしてミラはトアが作り出した最強最悪の戦士。
Aha, czyli słuchajcie, Towa, czyli ta dziewczyna, ta kobieta jest siostrą Dabury. No to wygląda, mnie, oczywiście młodszą siostrą Dabury. Demon Kinga, czyli wiecie którego. Ten, który z Majinem współpracował przed właśnie wskrzeszeniem Bubu. A Mira to jest bardzo silny wojownik, którego stworzyła Towa.
あいつらはさまざまな時代のエネルギーを奪うことで暗黒魔界の封印を解くつもりよ。
Tak, kradną, słuchajcie, energię wojowników, o tym właśnie było wspominane. Tak szczerze powiedziawszy, to właśnie Dabura oraz Majin też to robili, aby właśnie wskrzesić Bubu.
封印が解けたら、どうなるんですか。
Chcą jakąś chyba pieczęć zerwać dzięki tej energii.
世界中のバランスが崩れるわ。この世もあの世も宇宙も時間も。
Czyli balans wszystkich światów, słuchajcie, tego świata oraz chyba zaświatów, ogólnie całego uniwersum zostanie zachwiany, co doprowadzi pewnie do katastrofy.
無事 には済まないでしょうよ。
I nic już nie będzie takie same.
そんな、とんでもない奴らじゃないですか。
Tak, są potwornymi ludźmi, przerażającymi ludźmi.
いなくならないものね、悪人って。
Villains exist in every era, czyli oczywiście złoczyńcy istnieją w każdej erze.
以前、時の巣を 乗っ取って時空を支配しようとしたとんでもないやつがいたんだけど。
Zawsze jakiś właśnie złoczyńca się znajdzie. Ktoś jeszcze chyba kiedyś próbował zmienić historię.
この気配は。そんな、早すぎる。こんなにすぐ歴史の改変が起きるなんて。とにかく、様子を見てみましょう。準備ができたら声をかけてください。
No w sumie jesteśmy już gotowi, możemy, słuchajcie, już pogadać, bo jestem ciekawy. Tutaj właśnie ten wątek z Tołą i Mirą troszeczkę może tą historię, jak to by powiedzieć, urozmaicić. O właśnie, może troszeczkę tą historię urozmaicić.
やあ。
Tak, jesteśmy gotowi, aczkolwiek cholera, nie jestem gotowy. Miałem założyć jeszcze leczące środki, ale ojejku, będzie ciężko pewnie. No zobaczymy.
Najwyżej wyjdę z powrotem i to zrobię.
つえ、オラの体が完全に治っても勝てるかどうか。せめてもう少し、もう少し耐えてくれ。頼む。うわ
Okej, słuchajcie, Frieza jest znowu...
これ以上待てねえ。
Znaczy znowu, Frieza jest w ostatecznej formie, co nie do końca jest tutaj... Co nie do końca zgadza się właśnie z historią, ponieważ on tą formę dopiero pokazał przy Songo chyba, z tego co pamiętam, przy Goku. Ale mogę się mylić, już nie pamiętam dokładnie.
君は何者だ？いや、聞く必要もないか。そんなボロボロの体で僕に勝つ気？
一体なぜこんなにすぐ。フリーザは宇宙の帝王と呼ばれるほどの力の持ち主です。どうかお気をつけて。
Tak, czyli słuchajcie, jednak do sagi z Frezerem, Friezą, Frezer, pamiętam, że w polskiej wersji Frezer on się nazywał. Ale czy to było dokładne tłumaczenie? Ogólnie wszystkie postacie, niektóre postacie oczywiście były <laughs> fajnie, dziwnie tłumaczone, na przykład Szatan Serduszko. Nie wiem, czy to jest prawidłowe tłumaczenie dla Piccolo, ale raczej chyba nie. Okej, 762.
やってくれましたね、皆さん。よく私の不老不死への夢を見事に打ち砕いてくれました。それにしても、あと一息のところでドラゴンボールが石ころになってしまうとは。ベジータさんには残念でしたが、私はもっとでしょうか。初めてですよ、この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。許さん。絶対に許さんぞ、虫けらども。じわじわとなぶり殺しにしてくれる。
なんだと。
なんだ、まだいたのか。わらわらと目障りな。いいだろう。貴様らまとめて皆殺しだ。
Emperor Frieza. Czyli słuchajcie, musimy oczywiście zmierzyć się z Friezą. I znowu będziemy musieli troszeczkę mu tego życia uszczuplić, do jakiejś tam ilości, aby zaliczyć właśnie tą walkę. Boję się tylko tego, że możemy walczyć z wszystkimi czterema jego formami, czterema albo trzema.
勝てるわけ
Oprócz tej ma jeszcze trzy,
ないぜ。
た った2 匹は恐竜に勝てると思ったのか。
więc dobra, no wszystkie cztery. Powiedzmy.
勝てる。俺とこいつらの全員で かかれば、
Okej, ja włączę sobie Kaiokena i teraz spróbujemy troszeczkę go
こいつらの戦闘力はどんどん上がっている。
skroić z życia. No dawaj, traf go.
貴様の恐れていたスーパーサイヤ人になりつつある。
何を言い出すかと 思う。
Okej, trzeba na tym walić ile się da, bo zaraz mi się to skończy.
いつか に
皆さんを守りながらフリーザと戦ってください。
お前、まさかサイヤ人か。しぶとい サイ ヤ人。
Nie jest źle, na razie dobrze idzie.
まだ嫌がったの。
Ponad połowa życia poszła.
変身しろフリーザ。どうせなら今すぐ変身して正体を見せたらどうだ。
変身？
宇宙人の中 に は ごくた ま に必 要に応じて変身するや つがいるんだ。
Dobra, nie mogłem w ogóle, wiecie co, podlecieć do niego, bo <laughs> energia mi się ładowała niestety. Ale teraz już chyba jest ok. Jeszcze raz, Kaioken. Wyłączył mi to, skubaniec. Nie zdążyłem, kurczę, wykonać Kaiokena. No niestety. A teraz mam za mało energii. Znaczy mógłbym wykonać, ale na chwilkę tylko starczy, więc nie ma sensu chyba. Lepiej poczekać, aż się naładuje ten pasek. Bo za chwilkę o właśnie, za chwilkę właśnie myślałem, że no, to się zaraz wyłączy, bo te życie już miał na małym poziomie.
そこ ま で死にた いか。いいだろう。私はあと3回変身を残しているんですがね。
No i tego się obawiałem. Trzy transformacje.
私を本気で怒らせたご褒美ですね。
O, ale od razu do ostatniej przeszedł, więc nie będę musiał toczyć walki z tymi pozostałymi dwoma formami.
まさか最終形態に なるなんて。歴史が大きく改変されている。
Chyba. Wiecie co?
悟空さんの復活が間に合わない。
Użyję kapsuły, bo sobie tutaj zrobiłem właśnie małe cięcie i kupiłem troszeczkę przedmiotów.
貴様らにいいものを見せてやろう。
まさか、お前勝つ自信があるのか？
まあ、
Teraz jeszcze jakbym Kaiokena włączył i z tą kapsułą, powinienem dosyć fajnie go klepać, jeśli trafię go.
大した自信だね、ベジー。それとも、恐 怖のあまり頭がおかしくな っ
Co nie za bardzo wychodzi teraz.
今のうちにそうやって ニヤニヤ 笑 って、ここにいるのが貴様の最も恐れていたスーパーサイヤ人だ。
Te życie też mu nie za bardzo schodzi.
相変わらず調子
No kurczę, akurat jak jestem w tej formie, to nigdy nie mogę wykonać pełnego combo.
ちょっと本気でスピードを上げたらついてこられないようだね。それでもスーパーサイヤ人なのかな。
バカな。
所詮スーパーサイヤ人なんてただのく だら ない 伝 説だったんだ。
Uciekaj. Od tego z daleka, wiecie co? Jeszcze chyba, wiecie, podleczę się, tak na wszelki wypadek.
サイヤ人だ。
No nie, trafił mnie, nie wierzę. Nie wierzę w to, kurczę. Cholera, dwóch KO. Vegeta też już na wykończeniu zaraz. I zostanę sam. Ależ on jest szybki. Dobra, teraz ładnie poszło. Muszę znowu użyć, bo zaraz zginę. Okej, mam jeszcze regeneracyjną kapsułkę. Ale nic poza tym. No i chyba zostaliśmy sami, na razie przynajmniej. Nie wiem, kiedy Songo dołączy.
つまらん。
Ale jest Piccolo, jest Piccolo, cholera.
戦う 気がまるでなくなっちゃったようだね。ちょっと早いけど、とどめを刺しちゃう。
Uciekaj. Od tego z daleka, wiecie co?
待たせたな。
To tak kroi życie, że nieporozumienie.
またナメック星人か。ま、いいよ。ベジータはもう動 けないようだ。
Nie ten wziąłem skill co trzeba, ale spróbujemy teraz.
次は君 が遊んでみよう。
No nieźle, nieźle. Oberwał ładnie. Znowu mi przerwał, kurczę. Miałem już włączyć Kaiokena. No nie, nie wierzę. Trzeci raz.
おお、なかなかの強さだね。部下に欲しいくらいだよ。
Okej, tego życia już ma mało.
ピッコロさんが死んでしまったら、地球もドラゴンボールも消えてしまいます。それだけは絶対に避けなければ。
でも、物足りないな。君は僕には勝てない。
気力の半分も使っちゃいないな。
No i coś się dzieje. Przybył Songo w końcu. <laughs> Żeby mi tylko troszeczkę pomógł, to będzie dobrze, ale jego życie pewnie...
遅く なってすまなかった。
Oj, uciekaj.
あとはオラ が何とかする。
Uciekam od tego. Patrzcie, to mnie zawsze trafia. Co jest? Czy jest przed tym jakaś ucieczka, czy nie?
サイヤ人の星、惑星ベジータを破壊しやが
Regeneracyjna kapsuła. Troszeczkę mi tutaj jeszcze odnowi tego życia.
頼む、フリーザを、フリーザを
倒してくれ。
No nie, no nie wierzę, kurwa mać, sorki.
まだくたばってなかったんだ。
Ludzie, ale ileż razy możemy tutaj...
しぶ といやつだったよ。
オラも少し分けてもらう。
Kurde, dobra, ja też w takim miejscu troszeczkę chcę włączyć tego Kaiokena i to nie wychodzi za bardzo.
オラ、地球育ちのサイヤ人だ。
O nie.
おめえたちに殺されたサイヤ人たちのためにも、このナメック星人たちのためにも。
Uciekłem. Okej, teraz się włączyło. Jeszcze Songo mu przypieprzył.
くだらないことを。
おめえ、ちょっと頼まれてくれっか。今から しばらくフリーザを引きつけてほしいんだ。
No troszeczkę zbiłem go z toru. Może by dostał.
うまくいくかわかんねえが、やるしかねえんだ。
Oby to był koniec.
元気玉だ。悟空さん は元気玉を 使うつもりです。
Dobra, Goku oczywiście próbuje Spirit Bomb tutaj uzyskać i puścić właśnie Freezę, więc będę musiał chyba...
なんと か時間を稼いでください。悟空 さんを守り きれば、元気玉を打てれば、きっと歴史は元に戻ります。
Będę musiał, słuchajcie, no troszeczkę mu czasu tutaj kupić.
このナメック星 と近くにあるたくさんの星をほんの少しずつでいい。元気分けてくれ。
君も思ってたよりやるけど、じゃあ僕を倒すことはできない。
Nie ma co, walę z czego się da.
何を企んでるか知らないけど、数少ない 生き残りなんだ。
Wow, <laughs> ledwo, ledwo, ale udało się uniknąć.
もっと命を大事に。
Byliśmy troszeczkę za daleko, na szczęście.
逃げても殺しちゃうんだけどね。
No i mam nadzieję, że to wytrzymamy. Finish! I nie wierzę, słuchajcie, nie wierzę, udało się. <laughs> Pokonaliśmy Freezę. To była ciężka walka, ciężka przeprawa. 1724 dostaliśmy, 16 level mam. 1435 jeszcze brakuje, no i oczywiście Zenit 3185. I tutaj zakończymy sobie ten odcinek. Będę musiał zrobić zakupy. Oczywiście leczące jakieś środki. Znaczy nie, mam jeszcze troszeczkę leczących środków, tylko muszę za każdym razem je zakładać od nowa. No i oczywiście jakieś wspomagacze. Zaraz zobaczymy zresztą. Czekajcie, może zostaną? Gdzie to było? Change Battle Items. Aha, są. Tylko bym musiał dokupić jedną rzecz, bo już jej nie mam. Ale dobra, to zrobimy sobie... Znaczy ja sobie to zrobię oczywiście poza nagraniem. W tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapkę, a ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!